Drodzy i czcigodni bracia w kapłaństwie, księdz, z księdzem kanonikiem kustoszem tego sanktuarium, wielebne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia. Kiedy w liturgii dzisiaj przeżywamy uroczystość zwiastowania Pańskiego, a jednocześnie od tylu już lat obchodzimy święto świętości życia. Zdajemy sobie sprawę z tego i, i nieoczekiwanie także odkrywamy, że obydwa wydarzenia łączą się w jednym szczególnym zdaniu, jakie znajdujemy w liście świętego Pawła do Koryntian. Czyż nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga, i że już nie należycie do siebie samych? Za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci. Chwalcie więc Boga w waszym ciele. Te słowa odnoszą się w sposób szczególny i wyjątkowy, wręcz jedyny, najpierw do Najświętszej Maryi Panny. Jej ciało stało się od momentu zwiastowania i wyrażenia zgody na to, aby była matką Bożego Syna, jej ciało stało się świątynią Ducha Świętego. Wyraźnie przecież anioł Gabriel powiedział do niej: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego ciebie osłoni. Dlatego też święte, które się narodzi z ciebie, będzie nazwane Synem Bożym. Nie należała też do siebie, należała do Boga, co z całą świadomością wyznała, mówiąc do anioła: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twojego słowa.
A jako matka należała całkowicie do swego Syna, który z niej, w niej się począł i z niej budował swoje człowiecze ciało. I dlatego podczas nawiedzenia święta Elżbieta pod natchnieniem ducha mogła powiedzieć: skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Chwaliła więc Maryja i uwielbiała Boga w swoim ciele, zwłaszcza podczas hymnu, jaki wyśpiewała w obecności świętej Elżbiety. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Słowa świętego Pawła z jego listu pierwszego do Koryntian o tym, że ciało nasze jest świątynią Boga, że nie należymy do siebie samych, że musimy Boga wielbić w naszym ciele. Odnoszą się także do małżonków. Znamy wielokrotnie czytany, zwłaszcza przy okazji zawierania sakramentu małżeństwa, fragment listu świętego Pawła do Efezjan, gdzie apostoł narodów wskazuje na szczególną jedność między małżonkami, między żoną a mężem. I jest to jedność przeniknięta świętością, jako że święty Paweł związek małżeński między kobietą, między żoną a mężem przyrównuje do tego jedynego pełnego intymności, a jednocześnie ofiarności związku, jaki zachodzi między Chrystusem a Jego Kościołem. On, Chrystus, jest oblubieńcem Kościoła. Z kolei Kościół jako Boża wspólnota jest oblubienicą Chrystusa. I dlatego W tym liście do Efezjan znajdujemy słowa będące echem tego, co pisał Paweł w liście do Koryntian, echem wskazującym na świętość sakramentu małżeństwa. Bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła i tę wielką tajemnicę miłości Chrystusa do Kościoła odnoszę do was, do małżonków. Małżonkowie bowiem, żyjący w ustanowionym przez Chrystusa małżeństwie, nie należą już do siebie samych. Jest między nimi jakaś wyjątkowa jedność, o której pisał Paweł w liście do Efezjan. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną swoją i będą odtąd jednym ciałem. Mąż należy do żony przez miłość do niej. I stąd wezwanie świętego Pawła: mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. I stąd zasada, szczególne prawo, mężowie powinni miłować swoje żony tak jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. I polecenie, i wezwanie na koniec. Niechaj każdy z was tak miłuje swoją żonę, jak siebie samego. Z kolei żona należy do męża poprzez swoją miłość do niego. Miłość wyrażającą się w czci, jaką powinna mu okazywać. I stąd święty Paweł pisze w liście do Efezjan: żony niech będą poddane swemu, swym mężom jak Panu. Niech się żona odnosi ze czcią do swojego męża. A oboje, żyjący w sakramencie małżeństwa, niech wysławiają Boga w swojej jedności, jedności ducha i jedności ciała.
Te słowa dalej listu świętego Pawła do Koryntian odnoszą się także do matek. Matek, które mają pod swoim sercu poczęte już nowe życie, swoje dziecko. Matczyne ciało bowiem jest najbardziej intymnym schronieniem dla jej dziecka, dla jej dziecka, które jednocześnie jest Bożym dzieckiem. I tym bardziej zatem nie należy już ona do siebie samej. W niej jest i w niej rozwija się dziecko, dzięki czemu ona już jest i staje się wraz z rozwojem swojego dziecka jego matką. Za co tak często matka dziękuje Panu Bogu za to dziecko, które w niej jest, zwłaszcza jeśli jest to dziecko bardzo oczekiwane, bardzo upragnione, bardzo wymodlone. Jest jednak czasem i tak, że to dziecko swoją obecnością ją może zaskoczyć, zwłaszcza w pierwszych chwilach macierzyństwa. I jakże w tym kontekście nie przy, przytoczyć przejmujących słów świętego Jana Pawła Wielkiego, które wygłosił w Kielcach trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Papież mówił wtedy: czci ojca i matkę. Tak mówi czwarte Boże przykazanie. Ale żeby dzieci mogły czcić swoich rodziców, muszą być uważane i przyjmowane jako Boży dar. Tak, każde dziecko jest darem Boga. Dar to trudny niekiedy do przyjęcia, ale zawsze dar bezcenny. Trzeba najpierw zmienić stosunek do dziecka poczętego. Nawet jeśli pojawiło się ono nieoczekiwanie, mówi się tak, nieoczekiwanie, ale nigdy nie jest ono ani intruzem, ani agresorem.
Jest ludzką osobą. Zatem ma prawo do tego, aby rodzice nie skąpili mu daru z samych siebie, choćby wymagało to od nich szczególnego poświęcenia. Świat zmieniłby się w koszmar, gdyby małżonkowie znajdujący się w trudnościach materialnych widzieli w swoim poczętym dziecku tylko ciężar i zagrożenie dla swojej stabilizacji. Gdyby z kolei małżonkowie dobrze sytuowani widzieli w dziecku niepotrzebny, a kosztowny dodatek życiowy. Znaczyłoby to bowiem, że miłość już się nie liczy w ludzkim życiu. Znaczyłoby to, że zupełnie zapomniana została wielka godność człowieka, jego prawdziwe powołanie i jego ostateczne przeznaczenie. Podstawą prawdziwej miłości do dziecka jest autentyczna miłość między małżonkami, zaś podstawą miłości, zarówno małżeńskiej, jak i rodzicielskiej, jest oparcie w Bogu. Właśnie to Boże Ojcostwo. Na koniec słowa świętego Pawła z jego pierwszego listu do Koryntian, mówiące o tym, że musimy być świadomi tego, że jesteśmy świątynią samego Ducha Świętego, że nie należymy do siebie samych, że musimy wysławiać Boga za tę naszą wielką godność. Odnosi się, te słowa odnoszą się także do tych wszystkich chrześcijan, którzy wierzą w Boga, dla a wierząc w Boga odkrywają, że każdy drugi człowiek jest dla nas bratem i siostrą. I dlatego też z tak wielką czcią, szacunkiem i odpowiedzialnością muszą patrzeć na każde poczynające się nowe życie.
Zawsze, kiedy słyszymy o tym, że u kogoś pod czyimś sercem pojawia się nowy człowiek, pytamy siebie, czy czujemy się za to dziecko także odpowiedzialni. A mając świadomość odpowiedzialności za życie tego dziecka, wiemy, w tym momencie rozgrywa się także nasze człowieczeństwo. Bo możemy temu człowieczeństwu zaprzeczyć. Możemy za Kainem bezczelnie odpowiedzieć Bogu, pytając Go, czy jesteśmy stróżami naszego brata. Otóż tak, jesteśmy stróżami. Jesteśmy odpowiedzialni za każde poczynające się życie. To nie jest sprawa tylko matki takiego dziecka. To nie jest sprawa także ojca tego dziecka. To jest sprawa nasza, nas wszystkich, Bożych dzieci, którym na sercu musi leżeć los każdego drugiego człowieka, także w jego fazie najbardziej delikatnej, prenatalnej, gdzie to dziecko tak całkowicie w swoim życiu, w swoim istnieniu uzależnione jest od swoich rodziców, zwłaszcza od swojej matki. Nie jesteśmy zamknięci na drugiego człowieka. Jesteśmy otwarci na każdego, którego los, którego dalsze życie zależy także od naszej troski, od naszej modlitwy za to życie, od naszego wspierania rodziców tego poczętego dziecka, od naszej życzliwości, jeśli mamy szansę, możliwość wyrażenia tej solidarności, tej troski bezpośrednio i słowem, i dobrym gestem, i czynem. I stąd nasze wielkie zadanie, wypływające także z tego, co pisał święty Paweł w swoim pierwszym liście do Koryntian. My także, każda i każdy z nas ma wysławiać Pana Boga za to, że Jest pośród nas, poczyna się i rodzi życie nowego człowieka. Że jest pośród nas nowy człowiek. Trzeba wysławiać Boga za tę tajemnicę żywa, życia, bo przecież On jest Bogiem żywych, a nie umarłych, bo On jest dawcą każdego życia. Amen.